Okej, witajcie, ja jestem Zirael, a to jest kolejny odcinek z Crysis dwa. Mm, teraz coś chciałem powiedzieć. No tak. Oczywiście, że mi umknęło. Oj, znowu mnie tak dziwnie cofnęło. Dobra.
Znajdź pułkownika Barclaya.
Eee, dobra, a nie mogę nic teraz zrobić, muszę po prostu czołgać się tym tempem.
Zostań tam, gdzie jesteś! Opuść broń! Przedstaw się!
Nie strzelać, nie strzelać! To Marine! Gould mówi, że to Alcatraz!
Gould? Cholerny frajer. Co on wie?
Nie strzelać! Przepuśćcie go.
Nie wiem, koleś jakiś nadpobudliwy jest.
Jezu, tam w środku naprawdę jest człowiek? Nie wyglądasz za dobrze, kolego. Co ci się kurwa stało?
Spoko.
Pułkownik Barclay czeka tędy.
Mhm. I w ogóle są jacyś nadpobudliwi. O, tu jacyś ludzie kaszlą, płaczą.
Kurwa. Nic nie mogą zrobić? Musi być jakiś sposób.
Siedzą, ten wy...
Tam jest moja żona, złamać!
O!
Puśćcie mnie do niej, zabierzcie mnie!
Nie pomogę panu. Skan wykazuje pierwsze stadium zakażenia.
Okej.
Nieważne, ona się boi! Puść mnie! Weźcie nas raz! Co mi zrobicie? Zastrzelicie mnie?
Nie, nie zastrzelę pana.
Dobra.
Proszę stać spokojnie.
Cholera! Dajcie mi broń! Potrafię sobie radzić. Jak się zjebie, będziecie potrzebować każdego, kto umie strzelać!
Nie da rady. Dostaliśmy rozkaz, żeby od razu was rozbroić.
Teraz się odwrócić.
Jezu, kiedyś byłem taki sam.
Hmm.
Dziewięć lat w armii, dokładnie tak samo!
Proszę stać spokojnie.
Jestem Marine, a pan jest cywilem. Żadnych przywilejów.
Dobrze, jest pan wolny.
Spoko. Jezu, jakie tu mają rygorystyczne te. Naprawdę, znaczy się, ja rozumiem, że oni się obawiają tego całego zarażenia czy coś w tym guście. O, dekompresja. Ale... Nie wiem, czy to nie jest przesada. O, patrzcie, ten tutaj sobie leży. Wygląda, jakby umarł. Ale się rusza, więc żyje. Siema.
Doktorze Gould, dziękuję za pańską pomoc, ale to operacja wojskowa. Pan jest cywilem, a w mieście obowiązuje...
Stan wojenny, tak. Doskonale widzę, jak sobie radzicie.
Dobrze, że ci się udało.
Nie słucha mnie pan pułkownik.
Siema.
My musimy.
Alcatraz! Udało ci się!
Witaj na pokładzie. Ludzie dobrze o tobie mówią. Kurwa, srają przed tobą w gacie.
To nie jakiś tłuk, którego można wysłać na front.
Teraz podlega moim rozkazom.
Musimy...
Potrzeba nam każdego człowieka, żeby utrzymać to miejsce do końca ewakuacji.
Pułkowniku!
Przestał kuśtykać z tego, co widzę. Fajnie, że wszystkim broń zabierają, a ja się mogę bujać z moim tym. A tu nie ma amunicji, ja bym przy okazji uzupełnił. Może to jakaś pamiątka. Uhu, mam nieśmiertelnik. Pierwszy w życiu. Znaczy pierwszy w tej grze, w sensie. Bo tak to trochę w Bad Company dwójce się pojawiło. Zabrało.
Doktorze Gould, dziękuję za pański czas. Wpisałem pana na listę ewakuacji razem z resztą cywili. W tej chwili nie mogę zrobić nic więcej.
Pułkowniku, nie o to chodzi. Jack Hargrave zna wszystkie odpowiedzi. Musimy natychmiast przypuścić atak na wyspę Roosevelta.
O ile wiem, Hargrave już nie żyje. Skupiam się na ewakuacji.
Chwileczkę, puszczaj mnie!
Bardzo mi przykro, nie mamy na to czasu. Chino, zabierz go do pociągu.
Sir, chodźmy, doktorze, czas na pana.
Sir, taki taki sir. O, teraz już kuśtyka.
Alcatraz, jesteś ze mną.
Spoko. Chyba nie mam innego wyjścia, nie? Ale... Hu, a co by było, jakbym wyszedł teraz? O. Dobra, nieważne. Chyba nie mogłem. Mógłbym cię zabić.
Twój kolega Gould przyszedł twierdząc, że udało mu się uciec Tarze Strickland. Bzdura. Tara była odznaczonym członkiem Navy Seals, zanim jej nie odbiło.
Dum, dum. Hop.
Rozumiem, że sama go wypuściła. Tylko po co miałaby to robić?
No, po prostu Gould wie więcej niż się tobie wydaje, człowieczku. Mm. Wow, pociągi.
Spójrz na tych ludzi. Wychowałem się tu. Tam mogą być moi krewni. A jeśli skończy się to tak jak w Lingshan?
Zastanawiam się, co za zielona kropka na mapie. Czym okazał się to mój celownik. Gdzieś ty polazł?
Ja pierdolę. Nic tu nie działa jak powinno.
Wow.
Byłem w Lingshan. Widziałem, jak ginie Strickland. Gdy o tym usłyszała, coś pękło. Wódka, narkotyki, postępowanie dyscyplinarne. Jej ojciec przewraca się w grobie.
Hu.
A teraz jeszcze pracuje dla Hargrave'a?
Co to ma kurwa być?
Martinez! Co jest?
Przebijają się w głównym holu, ser!
Nie ma czasu.
Powiedział Lingshan?
Martinez, zejdź na peron i powiedz Dickinsonowi, że ma puścić pierwszy pociąg. Nie mamy już czasu.
Dickerson.
Ser!
Do roboty, synu. Główny hol. Dajcie tym ludziom trochę czasu.
Tu? Tu.
Chodź, stary, tędy szybciej!
Spoko, to wyjdźcie za mną. Hm, na górę, nie? Dobra, tędy. E, oj, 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 ja. Ale zlagowało. Znaczy F P S.
Przebijają się do głównej sali!
Dobra, już. A, miałem wziąć tu ulepszenie, nie? Bum, kup moduł. Teraz to jestem mniej... Może nie, nie tyle tak. Wow! To było dobre.
Pozycje obronne! Niech ktoś siądzie za K M!
Dobra, idę na K M A. Gdzie? Bum, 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 bum. O, przyszedł gruby. Idę tu z powrotem. Gdzie jest gruby? O, grubego nie ma. Ja bym z tym... Ty mam jeszcze jeden. Uuu. Tu był ten gruby. Dobra. Trzeba będzie przetrwać. Po prostu. Um, nie mam pomysłu innego, jak tego rozwalić, niż po prostu strzelając do niego. Bo on się wydaje taki bardzo odporny na wszelkie, na przykład skrytobójcze ataki.
Teren czysty. Cele zneutralizowane. Teren czysty.
Mhm.
Kompania Alfa! Utrzymać pozycję! Potrzebujemy jeszcze dwudziestu minut!
U.
Rozwalcie tych skurwieli!
Ale to fajnie zaciągnął tak. Skurwieli. Bum, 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 bum. Już? Dobra.
Wszędzie czysto, żadnych
Zaraz mi się amunicja będzie kończyć. O! Przyszedł pulsar. Dobra, idę w tą stronę. Podejrzewam, że tu coś będzie fajnego. Hmm, tej broni jeszcze nie widziałem. A, on strzela seriami. Ale jaki tu ma ogień!
Dobra, padł. Został pulsar, ale ja go chcę jakoś... Mm, light, tak. O, oni mają to samo. Nie, nie, nie! To. Mm. Hmm, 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 hmm. Hmm. Jeszcze jeden magazynek mam jakby. Czy...
Skurczyn poczuł ostrzał! Nie przestawać! No! O co mi chodziło?
Mm, dziwnie się z tego strzela. A, mam lekką strzelbę, mogę sobie granat walnąć. Szturmówkę, dobra. BUM! Od razu z granatnika dostał. Szkoda, że tu nie ma światła. Ale nic. Nie mam... O, tu jest jakiś koleś. Tam jest jeszcze mały. A, dobra, nie będę teraz nic mówił. Czy nie będę za wiele mówił. Bo... Bo się dzieje, jak widzicie zresztą. No nie stój tutaj, tylko... Niech się energia odnowi. Aha, bo on tym swoim pulsem wkurza. Dobra. Nie ma. Okej. Ale tu gdzieś widziałem... O, tam jest, tam jest, tam jest, tam jest to, co chciałem. Uhu, dużo tego. A właściwie to tylko dwa. Um, nie mam energii, tak? A, to chciałem to. Walnął tym swoim pulsem. BUM! I umarł.
Pułkowniku Barclay, tu Alfa dwa. Jesteśmy w głównym Holu, prosimy o natychmiastową ewakuację!
Trzymajcie się, Alfa! Pomoc w drodze!
Wróg nadciąga!
Wolę to.
Zabierzcie nas stąd!
Zdecydowanie. Ty mi daj na swoje nanokatalizatory. Ja jest, jeszcze lecę po tego pulsara.
O kurwa! Zaraz spadnie!
O, tu, tu, tu. Dużo. dwa tysiące. Dobra. Mm. Uhu! Siema.
Alcatraz, rusz się! Jazda! Musimy dotrzeć do drugiego punktu zbiórki!
Zawali się! Musimy iść!
Zabierz nas stąd! Szybko! Jedź! Jedź! Jedź!
Uwaga! Z drogi!
Jazda, stary! Na miłość boską jedź!
Ale wyładowany.
Zaraz! Stop! Pośpiesz się, stary! Budynek się wali! Zaczekaj! Ona tu jest! Dalej, stary, szybko!
Moje nogi!
Kurwa mać!
Hmm. Czemu...
Dalej, stary, musimy ruszać! Gaz do dechy, Marii!
O nie! Stój! Nadchodzą!
Cały budynek się wali! Spierdalamy stąd!
Zaczekaj! Co ty kurwa robisz? Zatrzymaj samochód! Kurwa mać!
Dobra. Dzieje się, nie powiem. Nie wiem, czy to już nowy ten jest. Etap.
Tu Berkeley! Do wszystkich Marines w okolicy centrum. Drugi etap ewakuacji został przeniesiony na Times Square. Mamy tam do dyspozycji ciężko opancerzone statki pionowego startu. Zakaz latania nad Manhattanem został zniesiony, więc siły powietrzne nie zestrzelą naszych transportowców.
O.
Mamy jednak niewiele czasu, panowie. Musicie się dostać na Times Square. Na nikogo nie będziemy czekać. Obrona będzie aktywna jeszcze przez piętnaście, powtarzam, piętnaście minut. Później jesteście zdani na siebie.
I traćmy czas siedząc na cutscence. Lecą, upływają. Cenne sekundy. No dobra, bez, w sumie bez czegoś takiego. Hmm, to jest następna misja już? Tak. No, coraz krótsze, naprawdę. Teraz to jest piętnaście minut już mniej więcej. Nie wiem, co ja z tym mogę zrobić, za bardzo nic. Mm, ta ostatnia cutscenka była taka trochę, nie wiem. Miało to zniszczyć morale czy coś? Bo tak, takie odniosłem wrażenie, że zostawiam swoich cywili.
Do wszystkich! Obcy atakują miejsce zbiórki.
O, koniec.
Cepidy przebijają się od czterdziestej drugiej i Broadway. Trwa ewakuacja, ale to trochę potrwa.
Alcatraz! Obcy się przebijają! Tędy, jazda!
Dobra.
Eee, no, no, no dobra, no. <laughs> Czekajcie, bo się pogubię. No i to jest tyle na teraz. No niestety te odcinki się coraz krótsze robią, ale mam nadzieję, że to was tylko zachęci do obejrzenia całego. Yy, nie wiem, pierwszy raz chyba od kiedy nagrywam. Powiem to takie nieśmiertelne. Jeżeli film wam się podoba, to łapkujcie go. Nie proszę tutaj o puste łapki, tylko rzeczywiście, jeżeli wam się podoba. Jeżeli wam się nie podoba, to też dajcie łapkę w dół, ale napiszcie, dlaczego wam się nie podoba. Gdyż, no, takie nieuzasadnione... Znaczy, inaczej, te łapki w dół sygnalizują mi, że coś, coś jest nie tak, ale nie wiem, co mogę poprawić wtedy, tak? Bo jakby nie, nie zostawiacie mi tego, tej informacji zwrotnej. Nie mogę... Yy, po prostu nie mam możliwości naprawienia tego, co robię źle. A jeżeli, jeżeli dajecie łapki, dajecie łapki w dół tylko dlatego, że mnie z jakiegoś powodu nie lubicie, to trudno, no, będę musiał sobie jakoś z tym żyć. Oj, nie wiem, czy to, czy to było takie potrzebne, niezbędne, żeby to powiedzieć, no ale powiedziałem, nie cofnę tego, nie utnę tego. I tak, to tyle w tym odcinku. Mm, oczywiście mam nadzieję, że wam się podobał. No i do zobaczenia w kolejnym, bo ten bodajże zostanie wypuszczony w czwartek. To się zobaczy. No dobra, trzymajcie się, cześć.